And almost instantaneously.
Hej, jestem Ala i witam Was bardzo gorąco na kanale Lubię Tworzyć. W dzisiejszym odcinku chciałabym zaprosić Was do wspólnego działania, a wykonamy takie fenomenalne liście z wykorzystaniem bibuły włoskiej. Te liście mogą posłużyć nam do stworzenia innych jesiennych dekoracji, między innymi takiej gałązki. I uwaga, jeśli dodamy tutaj więcej elementów w postaci tych liści, to uzyskamy przepiękną girlandę. Jesteście ciekawi, jak ją stworzyć, jak wykonać takiego liścia? Zapraszam do obejrzenia dalszej części tego tutorialu. Najważniejsza rzecz to stworzenie szablonu. Mój szablon, jak widzicie, to jest trochę po przejściach, ale możecie go pobrać z lubietworzyc.pl. Link znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Jeśli chcecie, możecie też sami taki szablon stworzyć albo po prostu znaleźć go gdzieś w internecie. Natomiast macie też opcję, szablon jest na blogu. I teraz tak, ten szablon należy umieścić na bibule włoskiej i go odrysować. Jeśli wybierzecie ciemny odcień, to dobrze, by na przykład do odrysowania użyć białego markera bądź też białej kredki, tak aby można było zaznaczyć dokładnie cały obrys liścia. Wszystko oczywiście po to, aby łatwiej było go wyciąć. No dobrze, ja tutaj sobie mniej więcej odrysowałam. Kolor był na tyle wyrazisty, że wystarczył ołówek. I teraz ten fragment należy złożyć sobie na pół, abyśmy otrzymali mniej więcej dwa identyczne fragmenty. I teraz chwytamy za nożyczki.
Nożyczki są nam potrzebne po to, aby odciąć niepotrzebny fragment oraz wyciąć listka. Także staramy się go dokładnie, równo wyciąć. Ten fragment, który jest na wierzchu, na którym rysowaliśmy, to umieścimy go pod spód i na niego w pierwszej kolejności, w centralnej części, nałożymy klej na gorąco. Dalej umieszczamy tutaj drut i szybciutko, aby klej nie zdążył wyschnąć, dociskamy drugi fragment na wierzch. I teraz możemy stopniowo wzdłuż brzegu nakładać klej. Kiedy nałożymy, wtedy dociskamy. Dalej znowu nakładamy klej i znowu dociskamy. Nie martwcie się, jeśli coś jest krzywo. Jak tylko naniesiemy klej, to będziemy wyrównywać, używając oczywiście do tego nożyczek. Także pierwsza strona jest już przyklejona, teraz jeszcze druga. Tak jak zapowiedziałam, tak teraz czynię. Wyrównuję jakieś potencjalne wystające elementy, na przykład tutaj. Słuchajcie, kiedy odwrócę sobie na drugą stronę mojego liścia, to zrobię też to z drugiej strony. Oczywiście sprawdzę, czy wszystko jest równe i dokładne. Jeśli nie, to wykonam tę samą czynność, którą zrobiłam tutaj. Także odwracam i wyrównuję również z tej strony. No i gotowe. Teraz zobaczcie, dzięki temu, że w środku jest drut i że użyliśmy bibuły włoskiej, to możemy teraz tego liścia dowolnie układać. Jest dość elastyczny. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Ja zaprezentowałam Wam jedną metodę tworzenia takiego liścia, właściwie takich liści. Jest jeszcze inna i może pokażę ją w swoim czasie. W każdym razie jest to jedna z możliwych opcji i właśnie mieliście okazję zobaczyć, jak się ją tworzy. Takie liście możecie wykorzystać do stworzenia wszelakiej maści dekoracji. Na przykład umieścić je w wazonie, będą bardzo fajnie wyglądały. Możecie też zrobić z nich wieniec, albo mogą stać się elementem wieńca, albo też, tak jak Wam dzisiaj pokażę, wykonać girlandę. Celowo nie ucinaliśmy tych fragmentów drutu, ponieważ będziemy je za chwilę ze sobą scalać, a ma to bardzo ważne, wręcz kluczowe znaczenie. Pokażę Wam, jak będziemy taką girlandę robić. Biorę sobie jeden z takich liści, tamte sobie odsunę, aby było dokładnie widać. Biorę sobie też drugi i ten drugi oplatam wokół tego pierwszego. Póki co robię tak to stopniowo, jak widzicie, o, tak mniej więcej. Już są dwa elementy. Później właśnie dzięki temu, że te liście są takie elastyczne, będziemy mogli je sobie dowolnie ułożyć. Biorę sobie kolejny liść. Może być ten, może być też odcień nieco tutaj jaśniejszy, jak chcemy, i umieszczę go troszkę niżej. Sposób mocowania jest dowolny, ale zasada jest jedna. Bardzo zresztą prosta. Będziemy układać te liście stopniowo, schodząc po prostu coraz niżej. Tutaj jest jeden, tutaj drugi, tutaj troszkę niżej, jak widzicie, trzeci. Zachowujemy tylko taki jakby niewielki ogonek i będziemy je stopniowo, stopniowo dokładać. Dzięki temu, że zachowaliśmy takie długie druty, te druty będą też nam wydłużały naszą girlandę, dzięki czemu właśnie nie będziemy musieli dokładać dodatkowo drutu czy używać innych wspomagaczy, że tak powiem. W każdym razie dokładamy kolejne liście, działamy, tworzymy i zobaczycie, jak będzie wyglądało to na końcu.
Tak mniej więcej już wygląda nasza girlanda. Ja zrobiłam dość gęsto tutaj wszystko i o, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Możemy oczywiście, jeśli chcemy, żeby ta girlanda była dłuższa, to użyjmy większej ilości liści. Ja tutaj by po prostu wszystkiego nie zmieściła, nie zmieściłoby mi się to w kadrze. W każdym razie, jeśli chcecie zatuszować ślad tutaj tego drutu, ja go też tak aż mocno nie zwijałam, aż tak ciasno, to użyjcie też albo taśmy florystycznej, albo właśnie takich kawałków bibuły włoskiej. Trzeba ją po prostu rozciągnąć, nałożyć troszkę kleju na końcówkę i najzwyczajniej w świecie zatuszować. Ja sobie zacznę od dołu. Tak jak powiedziałam, zróbcie to dopiero w momencie, kiedy już będziecie pewni, że wystarczy, że już chcecie mieć taką girlandę, że ma być tak wyglądać, że ma być tak duża, długa i tak dalej. Ja już chwilowo spocznę na tym, tak jak powiedziałam, ponieważ nie zmieści mi się to wszystko w kadrze. I także sobie możemy właśnie albo taśmą florystyczną, albo kawałkiem takim paska bibuły włoskiej sobie wszystko zatuszować. Jeśli chcecie, też możecie bardziej ten drut ściaśnić, użyć na przykład specjalnych takich cążków. Tu akurat mam takie z zaokrąglonymi takimi końcówkami, ale są też takie, które właśnie posłużą nam do ciaśniejszego zwinięcia tego drutu. Tak prezentuje się gałązka po wykonaniu czynności owijania. Pamiętajcie, że jeśli chcecie uzyskać większą girlandę, to należy dołożyć więcej liści. Mi tutaj powstała właśnie taka gałąź bardziej z listkami dębu, aniżeli girlanda, ale jak już wspomniałam wcześniej, nie zmieściłoby mi się to w kadrze, także zobaczcie, gałązka też jest piękna, a Wy możecie z wykorzystaniem tej metody stworzyć przecudowną, przepiękną i długaśną girlandę, do czego oczywiście szczerze Was zachęcam. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej propozycji. Koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu. Będzie mi również miło, jeśli klikniecie kciuka w górę, a także dołączycie do grona moich subskrybentów. Ściskam Was gorąco. Do usłyszenia już niebawem. Buziaczki, pa pa.